A teraz przedstawiam Państwu hit, o którym kiedyś można było tylko pomarzyć lub kupić za jakieś sto dwadzieścia tysięcy euro, a dziś cena wywoławcza czterdzieści osiem tysięcy euro. Wchodzimy do Attico, który ktoś naprawdę chce sprzedać i zależy mu na czasie, czyli zjeżdża maksymalnie jak można z ceną, czyli jeszcze coś będzie do urwania. Prąd, woda, w pełni umeblowane, dziś można się wprowadzić i zamieszkać. Wchodzimy od przedpokoju. I już mamy łazieneczkę, pralkę w powietrzu, no to powiedzmy można to zmienić. Wchodzimy do salonu. Oczywiście klimatyzacja, balkonik, wszystko nowe okna. Wychodzimy na balkon. Przecudowny widok na okoliczne góry tego, łącznie z wieżą kościoła głównego. Jedna z najcichszych ulic w mieście. Tu nie ma nic ruchliwego. Wszystkie ulice główne omijają miasto bokiem. Salonik jest pięknie umeblowany. Wszystkie meble zostają na miejscu. Na dole mamy kuchnię. W pełni umeblowaną. Kuchenka ceramiczna i częściowo gazowa. No tu się poprawia akurat jest. Tu jest pralka, tam była suszarka. Idziemy do góry. Tam gdzie kolejne niespodzianki. Piękne schódki wiodą nas na pierwsze piętro. Jest to, jak już wspomniałem, attico, czyli mieszkanie dwupoziomowe. Tu mamy piękną sypialnię. Jak już powiedziałem, jutro już tu można zamieszkać, a dzisiaj można negocjować. Druga sypialnia. Ta jest jeszcze ciekawsza, bo już ma ładnie wyjście na kolejny balkon. Wszystkie okna i balkony mają rolety. Ten sam widoczek. Tu jest taka ukryta kanciapka. No, kiedyś to była pralnia. Ale jest tutaj właśnie podgrzewacz gazowy. I kto chce, niech nie wierzy, ale na takiej butli można się myć i używać ciepłej wody przez miesiąc albo dłużej. A gaz, jak już mówiłem, czternaście euro z kawałeczkiem.
Kolejna łazienka z prysznicem. Mieszkanie do kupna i zamieszkania od już. Bardzo polecam. Jest to Attico w Pego, w części Starego Miasta.